Witajcie bracia i siostry, witajcie drodzy subskrybenci, witajcie drodzy widzowie w chrześcijańskim zapleczu. Dzisiaj mam dla was bardzo ciekawy materiał. Został on nagrany w Izraelu telefonem komórkowym. Przedstawia ciekawe zjawisko na niebie. No i chciałem wam przedstawić swój punkt widzenia, a także zachęcić was do dyskusji, bo to naprawdę materiał jest warty uwagi, ponieważ wydał mi się raz rzecz ciekawy, a dwa jest też podpisany przez osobę, która go nakręciła, więc moim zdaniem to nie jest żaden fake, ale mogę się mylić. Nie dam sobie tutaj ręki uciąć. Nie jestem też jakiś znawcą od takich ekstremalnych wideomontaży. Podejrzewam, że nawet by było coś takiego bardzo ciężko spreparować. Dlatego też się tym zająłem. Zobaczyłem też coś tutaj, coś co mi jakby pasowało do układanki, ale chciałem się z wami podzielić głównie jako ciekawostkę. Wiadomo, powinniśmy się raczej trzymać słowa, ale tutaj coś się dzieje i dlatego chciałem zwrócić wam na to uwagę. Najpierw wam załączę ten materiał, żebyście sobie go obejrzeli, a później go delikatnie spróbuję ruszyć, omówić, jak ja to widzę. Zapraszam do oglądania.
No i tak jak widzieliście tutaj, to był jakiś taki dziwny obiekt na niebie, który się przeistaczał co chwilę coś innego. Ja zrobiłem trzy jakby takie zdjęcia i postaram się omówić to, co ja akurat tutaj zobaczyłem. I tutaj już od razu wam wyskoczyło zdjęcie numer jeden. Jest to tak jakby pierwsza faza tego obiektu, którego pozwoliłem sobie powiększyć. I z prawej strony macie rysunki serafinów, do których ja przyrównałem ten obiekt. I tak jakby mi się tro-, troszeczkę pokrywało, zwłaszcza jak spojrzę, że to są skrzydła i są tak pozawijane jak na rysunkach serafinów. Dlatego to może być anioł. Ja nie chcę powiedzieć, że to jest sto procent anioł, ale tak mi tutaj się zgadzało z tym. Także zapraszam do drugiego zdjęcia. Tutaj mamy jakby takie drugie ujęcie w powiększeniu. Jest to zrobione w czasie przeistaczenia się tego obiektu w coś innego. Dlatego, że Księga Izajasza przedstawia ciało anioła podobne do topazu. Czy to zbieg okoliczności, że te kolory się tutaj bardzo tak wpasowują? Jak ja bym opisał, gdybym żył w tych latach, podobieństwo tego, czego teraz widzimy. Wiecie, ja nie chcę też tutaj naciągać zbyt mocno. Po prostu to jest moja taka, moje spostrzeżenia. Nie wiem, jakie są wasze. Może któreś są podobne, któreś nie. Ale jakby te pierwsze zdjęcie łączyło się z tym i tak jakby coś sugerowało nam. To jest bardzo ciekawe. No mamy tutaj jeszcze trzecie zdjęcie. Ono już zostało przez kogoś zrobione. Jakby przedstawia pięć klatek tego obiektu w powiększeniu. Pierwsze, no to już coś powiedziałem na ten temat. Drugie, jakby ja tutaj widzę ujęcie takiego konia, ktoś tam na nim siedzi. Czy to jest koń apokalipsy? No nie wiem, na razie nic się takiego dziwnego nie dzieje na świecie, ale ciekawe to jest. Tutaj trzecie ujęcie Jakby taka postać stojąca, ja tu tak widzę czwarte, takie no typowo przeobrażenie, no to tutaj też ciężko coś, cokolwiek powiedzieć, tak jakby duch, nie wiem, ale piąte jest moim zdaniem bardzo ciekawe, ponieważ przedstawia kogoś w białej szacie, ja to tak widzę. Jeśli to jest anioł, tak ja tutaj, tutaj się tak <laughs> troszeczkę domyśliłem, to, to tak naprawdę nie wiadomo, po co on się on tam pojawił i chyba się nie dowiemy, przynajmniej w tym życiu, <laughs> chociaż nigdy nie wiadomo. Tutaj chciałem wam tylko was tak jakby przyciągnąć w stronę patrzenia w niebo, bo my mamy też jakby patrzeć w te niebo, co się tam dzieje i no, coś się dzieje. Także to tyle ode mnie. Zapraszam do dyskusji poniżej. Proszę o jakąś tam kulturę. Wiadomo, to jest chrześcijański kanał, nie ma, nie powinno być tu miejsca na jakieś tam obraźliwe rzeczy. Powinniśmy się szanować jako ludzie, wiadomo. Jesteśmy braćmi, siostrami tak naprawdę, mamy jednego Ojca w niebie i musimy być tą, musimy mieć tą świadomość miłości, którą się powinniśmy obdarzać. Błogosławię wam wszystkim i życzę wszystkiego dobrego.